Lindström w Polsce został założony w drodze ekspansji zagranicznej grupy Lindström i stanowi obecnie jeden z dwudziestu czterech oddziałów, w których dostarcza usługi wynajmu tekstyliów zarówno w Europie, jak i Azji. Oddział w Polsce koncentruje się na wynajmie odzieży roboczej oraz mat podłogowych. Portfolio firmy globalnie jest dużo większe i rozwój koncentruje się na wprowadzaniu nowych usług w przyszłości. W tym roku Lindström w Polsce obchodzi dwudziestolecie swojej działalności. Jednak firma powstała dużo wcześniej, a jej historia sięga tysiąc osiemset czterdziestego ósmego roku. Została założona w Finlandii przez Karla Augusta Lindströma i do tej pory jest firmą rodzinną. Lindström Polska ma siedzibę w Warszawie i to miejsce stanowi centrum zarządzania w całej Polsce. Początkowo przez pierwsze dwa lata działalności firma nie posiadała tutaj pralni, a odzież i maty serwisowane były na Litwie. W owym czasie Polska należała do regionu wschodniego, współpracując bezpośrednio z krajami bałtyckimi, Białorusią i Finlandią. W pierwszych latach działalności Lindström posiadał jeden moduł pralniczy i praca na produkcji była jednozmianowa. W dwa tysiące dwunastym roku firma wzmocniła moce pralnicze o kolejne moduły. Wzmocniła również siły sprzedażowe. Stale poddajemy nasze procesy digitalizacji. Obecnie ponad dziewięćdziesiąt pięć procent odzieży będącej w cyrkulacji jest wyposażona w chip R F I D. Pozwala to kontrolować jej obieg, dostarczając transparentność naszych usług oraz optymalizować ilość odzieży u klienta. Posiadamy również intuicyjną platformę e-Lindstrom, dostępną dwadzieścia cztery na siedem, co sprawia, że serwis jest szybki i łatwy do prowadzenia, zarówno dla naszych pracowników, jak i naszych klientów. Aktualnie Lindström realizuje cele strategii dwa tysiące dwudziestego piątego, będąc częścią regionu centralnego i zachodniego, pracując bezpośrednio z Czechami, Słowakami, Węgrami, Szwedami oraz Wielką Brytanią. Jako firma zauważyliśmy, że będąc w tym regionie możemy czerpać z wzajemnych praktyk, wymieniając się doświadczeniem i dość podobnymi wyzwaniami na naszych rynkach. Na szczycie priorytetów naszej działalności jest zrównoważony rozwój. Chcemy się koncentrować na gospodarce o obiegu zamkniętym, przez co rozumiemy takie wykorzystywanie naszych produktów, aby można je było w pełni recyklingować. trzydzieści sześć procent produkowanych przez nas odpadów tekstylnych jest obecnie poddawanych recyklingowi. Cel w naszej strategii do stu procent do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. cztery i pół miliona wynajmowanych sztuk tekstyliów jest naprawianych w celu przedłużenia ich żywotności. Nasza odzież robocza jest zaprojektowana tak, aby służyła średnio przez trzy lata. Dążymy do bycia dostawcą usług tekstylnych neutralnych pod względem emisji dwutlenku węgla do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. W porównaniu z rokiem dwa tysiące czwartym ograniczyliśmy emisję C O dwa o trzydzieści procent.
Ograniczamy również zużycie wody w porównaniu z rokiem dwa tysiące siedemnastym. Zredukowaliśmy jej zużycie o pięćdziesiąt procent na jeden kilogram pranych tekstyliów. Chcemy również budować naszą ekspertyzę w branżach, na których się koncentrujemy. Należą do nich sektor wyrobów metalowych, detaliczny, opieki zdrowotnej, spożywczy i restauracyjno-cateringowy. Tworzymy grupy projektowe, które działają pomiędzy krajami naszego regionu, aby jeszcze lepiej zrozumieć potrzeby naszych klientów i móc oferować rozwiązania dedykowane dla ich specyficznej branży. Lindström. Dziękujemy naszym klientom i pracownikom za zaufanie, wspólny rozwój i budowanie silnej marki.